Chciałyśmy po prostu wyjść pewne siebie i od pierwszej minuty pokazać swoją wyższość. No ale mecz się ułożył troszkę inaczej. No i próbowaliśmy gonić wynik. Ja weszłam w ostatnich minutach, no i udało się cieszyć.
Szkoda tych bramek, brakowało agresji w pierwszej połowie. No jakbyśmy wyszły w pierwszej, tak jak w drugiej połowie, to myślę, że troszkę by to inaczej wyglądało. Też graliśmy w dziesiątkę i wiadomo, było ciężej, no ale zdobywamy cenny punkt i to jest bardzo ważne dla nas.
Po przerwie trochę polepszyłyśmy naszą grę i udało się wywalczyć remis.
Drugą połowę wyszliśmy już bardziej skupione, bardziej chciałyśmy się spiąć i też dogonić ten wynik 2-0. Bardzo nas cieszy, że udało nam się ostatecznie dogonić ten wynik. Jeszcze w dodatku, że to było w dziesiątkę, bo Ola Skrzyniarz dostała czerwoną kartkę, no i cieszy ten remis.
No na pewno zagrałyśmy dokładniej i starałyśmy się wykorzystać sytuację.
Pierwsze 30 minut wydaje mi się, że moja drużyna przespała. Na te pierwsze 30 minut przysłowiowo nie dojechała na mecz. I tak naprawdę dwie niespodzianki, dwa prezenty od zespołu gospodarzy. Szczerze powiem, że bramki praktycznie z niczego dla nas, 2-0 do przerwy. I brak koncentracji w drugiej połowie sprawił, że w 91 bodajże, z tego co wiem, pada bramka na 2-2, więc wydaje mi się, że z przebiegu meczu jednak wynik sprawiedliwy.
Tak, 2-0 wynik jest ciężki, bo jest, ale to jednak dałyśmy radę, podołałyśmy temu i udało się strzelić dwie bramki. Pierwsza bramka dość szybko padła, także później mieliśmy dużo czasu i w ostatecznym rozrachunku żeśmy zremisowały, także cieszy. Teraz w ten weekend akurat mamy przerwę, a później wyjeżdżamy do Rzeszowa na mecz z Resovią.
Zobaczymy, jak to się nam poukłada, ale na pewno będziemy walczyć i będziemy chciały w tej lidze powalczyć o najwyższe cele.